Wyobraź sobie świat, w którym dziennikarz sportowy wchodzi w politykę. Nie po to, by grać według starych reguł, ale po to, by rozbić ten system na kawałki.
Ja dzisiaj widziałem, że pan Stanowski, czyli nasz Elon Musk, tylko że z Twitterem, ale bez Tesli, też zaczyna zbierać podpisy, że dzieją się tutaj jakieś niesamowite wręcz historie. Drodzy Państwo, to jest właśnie uroda demokracji.
Na początku politycy się z niego śmiali. Mówili, to tylko żart, niepoważna prowokacja. Ale ten żart szybko stał się czymś znacznie większym, bo zmienił zasady całej gry.
Stanowski! Marcin, nie mogę uwierzyć, jaki ty jesteś głupi. Ty myślałeś, że ja naprawdę przyjadę do Częstochowy się z tobą bić. Ja się w ogóle do Częstochowy nie wybierałem. Ja jestem w Warszawie. Mam spotkania biznesowe z poważnymi ludźmi. Człowieku, tam nikogo nie ma.
Krzysztof Stanowski, dziennikarz sportowy, twórca jednego z największych kanałów na polskim YouTube, Kanał Zero. Człowiek, który rozumie język internetu i wie, jak mówić do młodego pokolenia i nie tylko. Nie jest politykiem, nie zna się na gospodarczych wykresach, ekonomii, ale mówi prosto, autentycznie i odważnie. To właśnie dzięki temu zyskał setki tysięcy fanów. Zanim zrobiło się o nim naprawdę głośno, Krzysztof Stanowski znany był wcześniej w świecie sportu od lat. Był znany przede wszystkim jako dziennikarz sportowy. Współtworzył z czasem popularny kanał sportowy, w którym razem z grupą wspólników z sukcesem budował markę opartą głównie na sporcie. To był projekt, który przyciągał wielu widzów, ale też projekt, który miał swój format, swoje ramy i swoje ograniczenia. W pewnym momencie Stanowski poczuł, że to już za mało. Choć odnosił sukcesy, kanał rozwijał się, a liczby rosły, coś w środku mówiło mu, że czas na coś więcej. Na krok, który nie tylko wywróci jego karierę do góry nogami, ale też może poruszyć całe środowisko medialne. Zdecydował się odejść, ale nie w milczeniu. Najpierw napisał osobisty list do swoich wspólników. W tym liście poinformował o swojej decyzji, o odejściu, o potrzebie zmiany, o tym, że chce pójść w nowym kierunku. Nie z gniewu, nie z konfliktu, ale z przekonania, że jego wizja sięga dalej niż dotychczasowy format.
Najlepiej będzie, jak ten list wam po prostu zacytuję, bo wydaje mi się, że nic lepiej nie odda emocji moich z tamtego dnia, niż właśnie te kilkanaście, kilkadziesiąt zdań, które wysłałem do swoich wspólników. Panowie, mam nadzieję, że trochę emocje opadły, więc postanowiłem napisać wam kilka zdań. Uważam, że decyzja, którą razem kiedyś podjęliśmy w restauracji, okazała się strzałem w dziesiątkę dla każdego. Z tego też powodu powinniśmy zachować względem siebie szacunek. To była i jest jedna z tych przygód, której nikt nie wymaże.
Sytuacja z bardzo ważnym głosowaniem, finalnie głupim, ale to kwestia uznania. Moim zdaniem zabrakło nawet szczątkowej analizy. Gdy okazało się, że mój głos nic nie waży, więc nie muszę być nawet informowany, była klockiem domina, który zburzył budowlę. Ja osobiście lubię tworzyć, lubię robić, mam pomysły, a znalazłem się w momencie, w którym sam siebie hamowałem, bo nie czułem się traktowany fair. Przy czym nie twierdzę kategorycznie, że to nie było fair. Każdy z was mógł to odbierać inaczej. Ja mówię wyłącznie o własnych odczuciach. Nie lubię pracować w taki sposób, by nie pracować i robić tak, żeby nie robić. To jest wbrew mnie.
W komentarzach tysiące głosów wsparcia, ale też zaskoczenia. Niektórzy nie dowierzali, inni gratulowali odwagi. Dla jednych to była zdrada, dla innych przełom, bo to, co zrobił Krzysztof, nie było tylko odejściem z projektu, to było symboliczne odcięcie się od przeszłości i rozpoczęcie czegoś zupełnie nowego, zbudowanego od zera, na jego własnych zasadach. I wtedy właśnie pojawił się kanał Zero. Nazwa znacząca, od nowa, bez pleców, bez układów, zero tematów tabu, zero filtrów. W tamtym momencie mało kto przypuszczał, że ten kanał kilka miesięcy później stanie się jedną z największych platform informacyjno-opiniotwórczych w Polsce, a jego twórca jednym z kandydatów na prezydenta. Krzysztof Stanowski przed odejściem z kanału sportowego czuł, że formuła się wyczerpała, a sam potrzebuje czegoś innego, większego, odważniejszego, bardziej odpowiadającego na to, czym dziś żyje Polska. Nie tylko sport, nie tylko rozrywka, ale bardziej poważniejsze tematy. Z czasem dowiedzieliśmy się, o co chodziło. Tematy takie jak społeczeństwo, władza, polityka i pytania, które większość mediów boi się zadać. Dlatego postanowił się odłączyć. Zostawił dawny kanał i wspólników, z którymi przez lata budował swoją rozpoznawalność i stworzył coś zupełnie nowego – Kanał Zero. I wtedy jego rozpoznawalność skoczyła diametralnie po właśnie odejściu z kanału sportowego. Jeszcze od niedawna polityka toczyła się głównie w telewizji. To tam politycy kontrolowali narrację, decydowali, co się pojawi, co zniknie, jak zostaną przedstawieni. To medium pozwalało im manipulować informacjami i kształtować opinie społeczne bez większej konkurencji. Ale dziś to się zmienia. Internet to pole bitwy, gdzie każdy może mówić i gdzie nikt nie ma monopolu na prawdę. Masz do wyboru setki niezależnych vlogów, kanałów, podcastów i social mediów. To ty decydujesz, co chcesz oglądać, komu ufasz, a kogo ignorujesz. I to właśnie w tym świecie pojawił się Krzysztof Stanowski. Ktoś, kto rozumie tą rzeczywistość i potrafi z niej korzystać. Kiedy Stanowski ogłosił swój start w wyborach, politycy wybuchnęli śmiechem. To prowokacja, zabawa, niepoważne podejście.
Ewidentnie to jest trolling, on sam mówi, jego otoczenie również, że on nie chce być prezydentem. Każdy kandydat może mi urwać trochę poparcia.
To, że polska polityka to jest cyrk miejscami, to wiemy i bez pana Stanowskiego.
I nie potrzebujemy dzisiaj kogoś, kto nam o tym po raz kolejny opowie, tylko kogoś, kto ma pomysł, jak to zmienić.
Ale to był trolling z przesłaniem. Obnażyć fałsz politycznych obietnic i pokazać, jak pusta jest dzisiejsza scena polityczna. Politycy nie wiedzieli tak naprawdę, jak zareagować. Co mogli powiedzieć, gdy Stanowski ich pytał, co tak naprawdę zmienicie, jeśli wygracie? Jak obronić programy, które od lat się obiecuje? Stanowski pokazał, że ich poważne obietnice mają taką samą wartość jak jego kanał, czyli zero.
Drodzy Państwo, dzięki politykom, na których ciągle głosujecie, ta służba zdrowia już zbankrutowała, tylko możecie jeszcze o tym nie wiedzieć, bo po prostu nie przydarzyło wam się coś, co by wymagało takiej, a nie innej interwencji i opieki państwa. Tego już nie ma. Jak już wam się to przydarzy, no to się wtedy zorientujecie, że to nie działa, że musicie zaczekać 5 lat, najlepiej w ciągu tych 5 lat umrzeć, żeby nie być kłopotem. Mój program to kapelusz dla każdego. Dostaniecie kapelusz, będziecie mogli żebrać na ulicach polskich miast, nie będziecie musieli pisać w internecie do celebrytów, żeby uzbierali na was pieniądze. Sami weźmiecie sprawy w swoje ręce, do kapelusza, po złotówce, po dwa, po pięć, może ktoś wam dorzuci i jakoś jakimś cudem się wyleczycie.
Podczas kampanii wyborczej Krzysztof Stanowski podjął się czegoś, czego wcześniej w polskiej polityce praktycznie nie było. Rozmawiał z każdym kandydatem twarzą w twarz. Nie tylko z tymi na szczycie, jak Rafał Trzaskowski, ale też z mniej znanymi, jak Marek Woch. To była ciekawa decyzja, która sama w sobie mówi wiele o zmianach w polskiej polityce. Dlaczego? Bo politycy zwykle unikają bezpośredniej konfrontacji. Wybierają dobrze wyreżyserowane konferencje czy debaty. Tymczasem każdy z nich poczuł, że musi podjąć rozmowę ze Stanowskim. Nie tylko dlatego, że to popularna postać, ale przede wszystkim dlatego, że na jego kanale byli potencjalni wyborcy. Setki tysięcy, a nawet miliony widzów, potencjalnych wyborców, których nie mogli ignorować. To już nie była telewizja, gdzie politycy mieli pełną kontrolę nad tym, co i jak się pojawi na ekranie. Prawdziwa siła Stanowskiego ujawniła się jednak dopiero podczas debat. To tam mógł pokazać się szerszej publiczności, widzom telewizji, którzy nie korzystają zbytnio z internetu i po prostu go nie kojarzą, bo uwierzcie, dużo jest takich osób. I od razu było wiadomo, że to nie będzie kolejna nudna debata. Chyba wszyscy pamiętamy słynną debatę kandydatów na prezydenta w TVP prowadzoną przez dziennikarkę Wysocką-Schnepf. To tam Krzysztof Stanowski w zdecydowany sposób wypunktował prowadzącą, więc chyba nie muszę wam tego przypominać. Albo wszyscy pamiętamy również wyborcze obietnice Krzysztofa Stanowskiego, jego przemówienie pełne celowej ironii i przerysowania, gdzie zapowiedział m.in. skrócenie czasu trwania ciąży do 7 miesięcy, legalną możliwość aborcji do 14 roku życia, a także wprowadzenie programu 500+ dla rolników. Co więcej, dodatek miałby przysługiwać, cytując, na każdą świnię lub osobę identyfikującą się jako świnia. Trudno o bardziej wyrazisty przykład politycznego performance'u.
Stanowski nie grał według politycznych reguł. Nie ukrywał swojej niechęci do zakulisowych gier, nie owijał w bawełnę i nie uciekał od niewygodnych pytań. Wręcz przeciwnie, przypomniał, że polityka to teatr, a ludzie mają prawo znać prawdę. Nie bał się mówić otwarcie o słabościach i błędach innych polityków. Obnażył ich niespójność i hipokryzję. I swoją drogą dobry trolling. My, ludzie, którzy żyją w internecie, to wszystko, co Stanowski pokazywał w czasie kampanii, znaliśmy już wcześniej. Dla nas to nie był szok, to tylko potwierdzenie tego, co widzieliśmy na co dzień. Ale są też inni, ludzie na przykład, którzy oglądają debatę w TVP i uznają ją za główne źródło informacji. Dla nich to zupełnie inna rzeczywistość, inna bańka i to niekoniecznie z ich winy. Na pewno w rodzinie masz osoby, zwłaszcza starsze, które czerpią wiedzę głównie z telewizji, z mediów, które często pokazują prawdę, nie zawsze obiektywnej, nie zawsze pełnej. Dlatego właśnie takie kampanie jak ta Stanowskiego są ważne, bo czasem wystarczy jeden inny głos, żeby ktoś zaczął zadawać pytania, a od pytania się wszystko zaczyna. To były chwile, które zmieniały polską debatę w prawdziwą konfrontację, bez filtra i politycznej poprawności. To był Stanowski, który z jednej strony bawił, z drugiej zmuszał do refleksji, a przede wszystkim przypominał, że polityka powinna służyć ludziom, a nie politykom. Politycy byli zaskoczeni i często nie potrafili odpowiedzieć. Stanowski stał się głosem tych, którzy nie chcą więcej pustych słów. Najciekawszy i zarazem najbardziej przewrotny paradoks tej całej sytuacji jest taki, że ci sami politycy, którzy na początku kampanii ze zlekceważeniem i śmiechem odnosili się do Krzysztofa Stanowskiego, z czasem zaczęli błagać o rozmowy na jego kanale. Z politycznych salek i elitarnych studiów telewizyjnych przenieśli się do internetowego świata, na jego platformę, gdzie gromadzi się setki tysięcy osób, a nawet miliony. Bo szybko zorientowali się, że to właśnie tam bije serce wyborców. Tam, gdzie nie rządzą sztywne scenariusze i polityczna poprawność, lecz prawdziwe, często surowe opinie publiczności. To tam kształtuje się dziś prawdziwa siła polityczna, a nie w kontrolowanych przez nich mediach tradycyjnych. Z roku na rok coraz wyraźniej dostrzegalna będzie rosnąca rola internetu jako głównego źródła informacji i debaty publicznej. Coraz więcej osób będzie wybierać dłuższe, pogłębione rozmowy, np. podcasty z udziałem polityków, zamiast skróconych debat, w których na odpowiedź przypada zaledwie minuta i na pytanie również. W mojej opinii media tradycyjne stopniowo będą odchodzić w cień, ustępując miejsca nowym formom komunikacji, które pozwalają na bardziej autentyczny i merytoryczny dialog. Ci, którzy początkowo traktowali Stanowskiego jak niegroźny internetowy żart, musieli przyznać, że to właśnie on dysponuje platformą, która decyduje o tym, kto zyskuje poparcie i wpływy. Nie oszukujmy się. Zasięgi osiągane przez Krzysztofa Stanowskiego i Kanał Zero w trakcie kampanii były imponujące. Wystarczy spojrzeć na konkretne liczby. Rozmowa ze Sławomirem Mentzenem przyciągnęła ponad 3,5 miliona widzów. Wywiad z Grzegorzem Braunem obejrzało 2,8 miliona osób. Rozmowa z prezydentem elektem osiągnęła 2,3 miliona odsłon. To nie są marginalne liczby, to realny wpływ na opinię publiczną.
Widzimy wyraźnie, że to właśnie internet staje się przestrzenią, w której toczy się najważniejsza część debaty publicznej, a jego zasięg ma siłę, z którą media tradycyjne muszą się dzisiaj liczyć. I choć wielu polityków dalej nie czuło się komfortowo z jego bezkompromisowym stylem, zaczęli rozumieć, że nie mogą go ignorować. To zmiana fundamentalna. Zniknęła dawna hierarchia, gdzie to politycy wybierali, do kogo i kiedy przemówią. Teraz to oni muszą iść tam, gdzie są ludzie. A ludzie w Polsce coraz częściej wybierają internet, a nie telewizję. To właśnie ten paradoks. Z kogoś, kto miał być łatwym do zlekceważenia outsiderem, Stanowski stał się głosem, którego nie sposób zignorować. Fenomen Stanowskiego pokazuje, że dzisiaj polityka to więcej niż programy i ustawy. To umiejętność komunikacji, autentyczność i umiejętność dotarcia do ludzi. To także zrozumienie nowych mediów, gdzie każdy ma wpływ i każdy może kształtować narrację. To sygnał dla klasy politycznej: jeśli chcecie rządzić, musicie słuchać i mówić językiem społeczeństwa, a nie tylko ekspertów. Politycy od zawsze funkcjonowali w swojej bańce. Widzieliśmy ich głównie w wersji medialnej, przygotowanej, wygładzonej, wyreżyserowanej. Tak naprawdę nikt nie wiedział, jacy są naprawdę, kiedy gasną światła kamer. I właśnie to mogło być najbardziej interesujące w relacji Stanowskiego z kampanii wyborczej. On tę bańkę przebił. Często w swoich podsumowaniach na kanale Zero dzielił się spostrzeżeniami z backstage'u. Opowiadał, kto był spięty, kto zaskakująco luźny, kto próbował coś ugrać, a kto po prostu był sobą.
Karol Nawrocki. No, otwieram tą szybę, mówię, co, podwieźć pana? A on mówi, nie, nie, panie Krzysztofie, niech pan mi powie. Pan zwątpił we mnie, co? Poczuł się dotknięty tym, że nie dałem wiary podczas tego swojego wystąpienia w Republice i no jednak na oczach kilku milionów widzów powiedziałem o wyłudzeniu kawalerii. I on mówi, zwątpił pan we mnie, co? Ja mówię, no nie ukrywam, że trochę zwątpiłem. I on mówi, czy ja bym tak się zachował w 2021 roku, że podpisywałbym takie dokumenty, gdybym był czyścicielem kamienic? Czy ja bym tak zrobił? Mam do pana prośbę, niech pan we mnie nie wątpi. I tam było wokół mnóstwo osób, ale rozmowa była tylko między nami. Znaczy...
I to były właśnie te inside'owe rzeczy, które sprawiły, że cała ta relacja nabrała zupełnie innego wymiaru. Pokazała politykę od strony, której wcześniej po prostu nie znaliśmy. I to było naprawdę ciekawe. Ale czy kandydat na prezydenta powinien być wystarczająco prezydencki? Cokolwiek to znaczy. No bo wiecie, garnitur, powaga, może jakiś głęboki głos i spojrzenie godne narodowej historii. Ale czy zdajecie sobie sprawę, że większość kandydatów kieruje swój wizerunek specjalnie pod wybory? Dosłownie, budują postać, jak w grze. Weźmy na przykład Sławomira Mentzena. Sam przyznał po wyborach, że jego medialny wizerunek nie wziął się znikąd. Nie jest przypadkiem, to strategia. Jasno mówił, że to, jak się prezentuje, co mówi i jakie posty wrzuca na social media, to wszystko element politycznego planu. Zresztą zobaczcie sami.
Wcześniej przez chyba 2 lata, nie wiem, raz może założyłem krawat, to muszę nagle być codziennie w krawacie, bo prezydent chodzi w krawacie, bo musi być prezydencki. I bycie prezydenckim, znaczy jestem wybitnie nieprezydencką osobą. W ogóle, w sensie...
Za 5 lat będzie dobrze to chodzić.
Ja nie wiem, ja wielokrotnie mówiłem, że jestem nieprezydencki.
Mówił. Na razie.
Mamy to! Mamy to! Mamy to! 1%! 1%! 1%! Wygraliśmy! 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 Bardzo się cieszę, niektórzy twierdzą, że to jest prawie 1,5%. Może będzie 2, ale na pewno jest 1. Nie ma dużo, nie ma 10, nie ma 8, nie ma 7. To jest wspaniały dzień dla mnie, gorszy dla Polski.
Ten lekko ponad 1% został zdobyty mimo, a może właśnie dzięki temu, że Stanowski w kampanii często namawiał ludzi, by na niego nie głosowali. Mówił wprost: nie traktujcie mnie jak typowego kandydata, nie wierzę w polityczne obietnice i nie chcę was oszukiwać. Mimo tego ludzie go słuchali i po części głosowali oczywiście dla żartu. Może to wcale nie chodzi o ten 1%, bo choć liczba wydaje się mała, to co za nią stoi ma ogromne znaczenie. Cała kampania, sposób komunikacji, przebieg debat. To wszystko otworzyło zupełnie nowy rozdział w polskim życiu publicznym. Stanowski nie tylko zakwestionował polityczne rytuały, on je po prostu rozbroił. Pokazał, że można inaczej, że można mówić szczerze, prowokować, pytać bez strachu i nie ubierać się w garnitur, żeby mówić do ludzi.
Przystąpiłem do tych wyborów, aby je wam pokazać od środka. To była moja obietnica i zamierzam się z niej konsekwentnie wywiązywać, nawet jeśli będzie to niekomfortowe dla innych kandydatów i siłą rzeczy będzie wiązało się z nieprzyjemnościami dla mnie.
Że można nie być politykiem i właśnie dlatego być bardziej prawdziwym niż wielu polityków razem wziętych. I choć dziś zdobył tylko lekko ponad 1%, ten 1% to symbolicznie wyważone drzwi. Drzwi, które teraz stoją otworem dla kolejnych ludzi. Dla tych, którzy nie mają partyjnego zaplecza, ale mają coś ważniejszego. Autentyczność, odwagę i zrozumienie nowych czasów. Bo ta kampania pokazała jedno. Nie trzeba mieć struktur politycznych, żeby mieć wpływ. Wystarczy mieć głos, odwagę i platformę do mówienia. A to dopiero początek. Nowa polityka nie powstała na papierze, tylko powstaje na naszych oczach. I każdy, kto naprawdę chce coś zmienić, właśnie dostał zaproszenie do tej gry. Jeśli dotarliście do tego momentu, dzięki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To pierwszy raz, kiedy robię taką większą analizę na tym kanale, więc możecie dać znać, co myślicie i oczywiście zostawić suba oraz łapkę w górę. Trzymajcie się, cześć.